Czy chciałbyś zamieszkać w okolicy, która łączy w sobie historię, luksus i wysoką jakość życia na każdej swojej ulicy? Eixample, jeden z najbardziej charakterystycznych obszarów Barcelony, wyróżnia się bogatym dziedzictwem modernistycznej architektury, centralnym położeniem i wyjątkowym planem urbanistycznym. Niespotykany wcześniej układ kamienic na unikalnej siatce, zaprojektowany przez Ildefonsa Cerda w dziewiętnastym wieku, został stworzony w celu poprawy jakości życia i usprawnienia transportu w dynamicznie rozwijającym się mieście. Eixample podzielony jest na sześć dzielnic: Eixample Dreta, Antiga Esquerra, Nova Esquerra, Fort Pienc, Sagrada Familia i Sant Antoni, z których najbardziej prestiżowa to Eixample Dreta, słynąca z ekskluzywnego Paseo de Gracia i Plaza Catalunya. To właśnie tu, w tak zwanym Quadrat d'Or, znajduje się większość perełek architektonicznych, zamieniając okolice w muzeum pod gołym niebem. W tej części Eixample cena nieruchomości za metr kwadratowy sięga siedmiu tysięcy euro, co stawia ją na równi z najbardziej ekskluzywnymi dzielnicami Barcelony, takimi jak Sarria czy Les Corts. Jeśli jednak wolisz artystyczne dzielnice z luźną atmosferą, Antigua Esquerra spełni Twoje oczekiwania, posiadając w ofercie mieszkania w cenie sześciu tysięcy euro za metr kwadratowy. Z kolei Nowa Esquerra wyróżnia się nowoczesną architekturą i tętniącym życiem nocnym, co przyciąga młodych ludzi. A ceny nieruchomości zaczynają się tu od pięciu tysięcy euro za metr kwadratowy. Dla tych, którzy szukają spokoju w centralnej lokalizacji, Fort Pienc to dobry wybór. Znajdziemy tu tereny zielone oraz rodzinną atmosferę, a ceny mieszkań oscylują w okolicy pięciu tysięcy euro za metr kwadratowy. Dzielnica Sagrada Familia z kultową bazyliką łączy historię i lokalną społeczność w miłym otoczeniu. Ze względu na zwiększony popyt na mieszkania w tej okolicy, ceny wzrosły do około pięciu tysięcy trzystu euro za metr kwadratowy. Na koniec Sant Antoni. To dzielnica łącząca klasykę i nowoczesność, posiadająca odnowiony i popularny rynek oraz położona blisko wzgórza Montjuic. Ze średnią ceną cztery tysiące osiemset euro za metr kwadratowy jest to najbardziej przystępna cenowo dzielnica w Eixample. Eixample oferuje nie tylko spektakularne domy, ale także wyjątkową jakość życia. Znajdziesz tutaj między innymi wybitne szkoły i prestiżowe uniwersytety, siłownie i centra sportowe dla miłośników aktywnego stylu życia, najwyższej klasy restauracje, zarówno tradycyjną kuchnię, jak i najnowsze trendy gastronomiczne.
Parki oraz ogrody, idealne do spacerów i odpoczynku, bez konieczności oddalania się od dzielnicy. Doskonałą komunikację miejską, metro, autobusy i tramwaje, aby sprawnie i wygodnie poruszać się po mieście. Odkryj wszystkie możliwości, jakie Eixample ma do zaoferowania w Anteris Real Estate i znajdź dom, o którym zawsze marzyłeś.